Pomarańcza i jabłko. Odcinek 18. Nowy rok. Ech. Cześć, dobra. To słuchaj. Skoro mamy ten cały nowy rok, ten cały 2024. No i co z tego, że już jest 2024? To, że wiesz, że właśnie ten cały Michale, nie! Zapomniałem, przecież on zmienił nazwę, przepraszam. Ten cały Michugaming napisał właśnie do mnie na telefonie, że nasza seria już ma ponad rok. Naprawdę? Ja! Po prostu ja! Mam nadzieję, że będzie nas częściej nagrać, bo jak nie, to trochę szkoda. Ale Jabłko, może weź sobie potrenuj trochę w tego, no, w tenisbola. No, w sumie... No w sumie dobra. Cześć. Cześć. Dobra. Ech, sobie idę. Czekaj. Nie. Czyżby znów to samo? Głupie szkło. Let me out! Let me out! Chwila. Ej. Może dam ci tego autorewolwera. O, jak za darmo to bierę. Dobra. A w ogóle dlaczego wymyśliłeś, że byśmy mieli drzwi ze szkła? Nie wiem, ale może. Dobra, ja lecę. Nara. Chwila. Chwilka. Czemu ja też czuję tutaj zapach? Igla. Z tego. Co tu robi choinka? Co on tu robi? I po co żeś tu znów przyszedł? Przecież miałeś grać. Miałem grać, ale po prostu... Zapomniałem po prostu, bo chciałem ci powiedzieć, co robi choinka u nas na dachu. Chwila, jaka choinka? Nie rób sobie ze mnie głupa. Tam jest choinka na dachu. I pewnie to przez to, że nie sprzątasz tutaj u siebie w domu. I mam nadzieję, że Michugaming coś z tym zrobi, że w 19 odcinku będziemy mogli wreszcie posprzątać. Ewentualnie to mogę teraz posprzątać, bo na Nowy Rok trzeba dobrze sprzątać. No, to idź sprzątać, a ja idę grać w koszykówkę. Dobra.
Dobra. Chwila, ja nie chcę się powąchać. Michale, co zrobisz? Że, przepraszam, nie Michale, tylko ten. O, dobra. Ja idę grać w Facebook. Bye. Dobra. Tu jest piłka. Mogę ją podnieść? Dobra, po prostu zróbmy tak, że teraz, no niby tak podniosłem. Uwaga, czekaj. Teraz odbiję ją. Puing. O nie, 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 nie. Puh. O Jezu. Jabłko, co ci się stało? Uderzyłem się piłką. Kurczę, wiedziałem, że to może być zły pomysł. A ta choinka, a ta cała ten, ta piłka rozwaliła tą choinkę. Czyli co, zleciała z dachu? Niestety nie. Co? Dobra, czekaj, ja ci zabiorę do szpitala jak najszybciej. Dobra, zabierz mnie. Boże! Szybko, szybko! 2 tygodnie później. Dobra, jabłko, ten. Minęły 2 tygodnie i musieliśmy wyrzucić tą koszykówkę, ponieważ musieli ci zabandażować tą głowę, ale nie wiedziałem, że ta piłka może być aż taka groźna, groźna, przepraszam, dla twojego życia. Bo właśnie była groźna. Uff. No, ale mi się wydaje, że jutro to ten. Jutro będziemy musieli, znaczy, kiedy on będzie chciał, wiecie, wiesz co, 22 stycznia pojedziemy do szkoły i mam nadzieję, że tym razem autobus się nie zepsuje. No mam nadzieję też. No, super, więc dobra, ty, nie wiem, sobie się przejdę. Dobra. A w ogóle, gdzie jest robot? To robot? On chyba na wagary wyjechał po prostu. Wyjechał chyba na wagary do tego. Wyjechał na wagary do tego, no jakby powiedzieć, do tego innego uniwersum. Do innego uniwersum? Tak, do innego. Jak to do innego? No bo tak. Do innego? Przecież dobra, ja się wspinam. O.
O! Jeszcze jakbym był Kevinem. Dobra, tylko na mnie spadnij, nie spadnij, bo nie chcę. Nie, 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 nie! Głupia choinka! A! Nie, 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 nie. Nie. Dobra, trzymam ją. Dobra, uwaga teraz. Użyjmy supermocy. I uwaga. No, i to się nazywa profesjonalne usunięte. XD. Co? Dobra, chwila. Teraz to mogę sobie trochę tutaj pokombinować, co bym mógł tu zrobić. I tymczasem przychodzi kolega. Kolega tego całego jabłka i ma plan. Dobra. <clears throat> Podstawię im pod dom fajerwerki i będą się mogli wystraszyć. <laughs> Jestem geniuszem. Co to za O! Co to było? Boże, dobra. Czekaj. Dobra, poustawiam te całe fajerwerki. Mam nadzieję, że się wystraszą tak, że podskoczą pod dach. Dobra. Ja uciekam. Uwaga. Nie. No, nie. Kto nam puścił te fajerwerki? Nie, będziemy musieli znaleźć nowy dom. Już raczej 22 grudnia nie pojedziemy do... Znaczy 22 stycznia raczej nie pojedziemy do szkoły. Znów to samo. Koniec odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał odcinek i zapraszam was do oglądania innych i subskrybujcie mój kanał, bo dobijamy do 15 lutego 3000 subów, no. No i widzimy się w 19 odcinku z Pomarańczy Jabłko. I nie pojadę niestety do szkoły, tylko w 20 odcinku pojadę do szkoły, więc cześć.